A B C Przedsiębiorczego Architekta, czyli bezpłatne szkolenie dla projektantów wnętrz. Dzisiaj opowiem trochę o zmianach w Przedsiębiorczym Architekcie, o tym, co się dzieje, bo sporo się dzieje i na pewno chcecie wiedzieć. Także mam nadzieję, że ten temat będzie Was interesował, bo czytacie mojego bloga Przedsiębiorczy Architekt, bo jesteście kursantami, jest ich Was wielu, jak wiemy, ponad siedem tysięcy na platformie Agnieszka Pasieka Adamek kropka com. Być może znacie mnie z, ze strony atoato kropka p l, z projektów, także bardzo dużo się dzieje. Dzisiejszy dzień jest też dla mnie ważny, dlatego że dzisiaj o osiemnastej prowadzę warsztaty dla wszystkich osób, które kupiły workbooka w przedsprzedaży i jak już był opublikowany projekta, projektowanie wnętrz, jak wystartować i nie żałować. I dzisiaj są warsztaty, słuchajcie, na żywo, więc to jest takie przypomnienie dla ponad dwustu osób, które w przedsprzedaży ten workbook kupiły. Pamiętajcie, dzisiaj godzina osiemnasta, będą trzy części, <laughs> o których zaraz Wam powiem, żeby przypomnieć Wam, żebyście się przygotowali, dostaliście też karty pracy, a jeżeli nie macie jeszcze workbooka, no to być może będzie Wam potrzebny, chcecie wystartować dobrze w branży projektowania wnętrz. Ja przez kilka tygodni zbierałam pytania od Was, jak wystartować. W ogóle dostajemy dosyć dużo maili, muszę Wam powiedzieć od Was, czyli Agnieszka, jak zacząć się uczyć, od czego zacząć się uczyć, jestem po studiach architektury wnętrz, nie wiem od czego zacząć yy, <laughs> i tak dalej, jak wystartować, jakie programy, jakie aplikacje, jak w ogóle, jaki system nauki przyjąć, w jakie dni się uczyć i tak dalej, i tak dalej, czego muszę się nauczyć, jaki to jest zakres. I to wszystkie, na te wszystkie pytania ja odpowiedziałam Wam właśnie w workbooku. Cześć Aleksandro, miło Cię zobaczyć. Cześć Justyna, Magda, nie wiem, czy Was wszystkich będę widzieć, muszę sobie tutaj przesunąć. Cześć Ania, cześć Mała, jejku, ale Was tutaj dzisiaj dużo jest. Witajcie, witajcie. Miło mi, miło mi, że dołączacie. Możecie mi napisać też, z jakiego miasta mnie oglądacie albo z jakiego kraju, bo wiem, że jesteście z całego świata. Będzie, będę mogła zerknąć do Was, jak będę przyjeżdżała w okolicy. Także workbook już powstał, workbook już jest dostępny, wszyscy, wszystkie osoby w sprzedaży go dostały. Widzę, że już nowe osoby też dołączają, kupują tego workbooka, to mnie bardzo cieszy, bo będziecie mieli uporządkowaną wiedzę i nie będziecie popełniać setek błędów, które popełniają projektanci, architekci wnętrz na starcie, ze względu na to, że po prostu nie wiedzą, od czego, od czego zacząć, jak sobie ten cały proces poukładać i w workbooku to wszystko jest, ponad dwieście trzydzieści stron. Macie też opcję na ćwiczenia, możecie to wypełniać na tablecie z na przykład rysikiem. I teraz co dzisiaj jeszcze będzie na warsztatach? Małe przypomnienie, trzy części. W pierwszej części opracujemy ofertę, na usługę, pokażę Wam, jak to się robi. Druga część, opracujemy plan pozyskiwania klientów i w trzeciej części pokażę Wam trzy kluczowe kroki skutecznej pracy nad projektem wnętrz. To jest taka pigułka wiedzy, która jest niezbędna do tego, żeby zacząć. A dużo osób jest właśnie świeżynek, także dzisiaj o osiemnastej warsztaty. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć, to jak najbardziej warsztaty możecie dołączyć, kupując właśnie workbooka Projektowanie wnętrz, jak wystartować i nie żałować, tylko nie kupujcie na ostatnią chwilę, bo nie zdążycie odpalić pewnie wszystkich rzeczy i wszystkie linki do Was nie przyjdą, a spotkanie, na spotkaniu, żeby być, to trzeba dostać też odpowiedni link. Także z tych ważnych rzeczy to to. Tworzę też oczywiście dla Was szkolenie o A I, pracuję nad kursem o A I, pewnie wiecie. Mamy już dwadzieścia materiałów nagranych. Myślę, że tych materiałów będzie, no nie wiem, pewnie wyjdzie z czterdzieści, dlatego że pokazuję bardzo dużo aplikacji, pokazuję dużo modeli działania, pokazuję plusy i minusy, ale też jak wykorzystać te narzędzia i one będą na pewno się bardzo dynamicznie rozwijać, więc trzeba mieć rękę na pulsie. dwa tysiące dwudziesty trzeci to jest rewolucja w projektowaniu wnętrz, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję. Ten rok będzie pamiętliwy, pewnie w książkach o nich będą pisać albo na blogach. Musicie wziąć udział w tym, musicie dowiedzieć się, jak to działa, nie bać się, nie przerażać. Trochę mówiłam na ten temat na ostatnim A B C, więc warto też sobie jeszcze obejrzeć powtórkę, póki jest. I teraz cześć Oliwia, cześć Górna Wera, miło Cię zobaczyć. Cześć Klaudia. Kto dzisiaj z Was wieczorem będzie? Dajcie znać mi w komentarzach. Kto dzisiaj z wieczora będzie na warsztatach o osiemnastej? Napiszcie mi, zobaczymy, czy ktoś jeszcze przed warsztatami ogląda. Pytałam się też ostatnio, jaka godzina dla Was jest najlepsza, jeśli chodzi o A B C Przedsiębiorczego Architekta, bo będziemy wprowadzać zmiany, zaraz o nich powiem. Możecie mi napisać też w komentarzu, czy wolicie środę godzina jedenasta, czy wolicie środę godzina osiemnasta, jedenasta, osiemnasta. Także możecie mi tutaj wpisać, ja będę później sprawdzała, robimy cały czas ankiety na newsletterze, na grupie, będziemy zbierać, słuchajcie, dane. A B C będzie się zamieniało na format bezpłatnego szkolenia tylko na żywo, będzie właśnie albo jedenastej, albo osiemnastej, w zależności jak będziecie chcieli. Tematy też będziemy wcześniej znali. Będzie też powtórka do tych materiałów, tą powtórkę będzie można za, za darmo też obejrzeć w ciągu dwudziestu czterech godzin dla wszystkich osób, które będą zapisane na liście. Na listę. Dzisiaj jeszcze tej listy nie mam, ale już od następnego spotkania pewnie będzie. Będę pisała Wam też w newsletterze i na social mediach. Będę Wam też mówić o tym, także mam nadzieję, że zobaczycie. Będę, będę, godzina jedenasta, godzina osiemnasta, będę oczywiście, czyli będziecie na warsztatach, no to świetnie. Bardzo się cieszę.
Widzę, że streaming idzie poprawnie, ok, bo musiałam sprawdzić. Godzina osiemnasta, godzina jedenasta, no jestem ciekawa, którą wybierzecie. Tak, słuchajcie, wszystko idzie w łeb w łeb. Dużo osób woli jednak o jedenastej, osiemnastej chce mieć święty spokój. No powtórkę będzie można zobaczyć. Jeżeli będziecie zapisani na listę, to na pewno powtórkę będziecie mogli też sobie zobaczyć w ciągu doby. I będziemy też powiadomienia Wam wysyłać. Po co też to robimy? Właśnie po to, żeby wysyłać Wam powiadomienia, dlatego że bardzo dużo osób się żali, że Facebook na przykład, czy jakiś tam inny kanał nie wysyła im powiadomień o live'ach i oni jak przychodzą, to już jest koniec albo już jest po, a chcieliby być na żywo, chcieliby zadać pytanie. No jak będziecie na liście, to dostaniecie powiadomienie, albo zrobimy jedno dziennie, albo dwa dziennie, może je, przed, przed, przed A B C na przykład we wtorki będziemy wysyłać i potem w środę przed godzinę na przykład przed możemy wysyłać powiadomienia, tak żebyście wiedzieli. I takie powiadomienia będą Wam przychodziły też na maila i dzięki temu będziecie wiedzieli, że tak, to już jest dziś, znowu jest środa, godzina jedenasta albo osiemnasta, znowu zaczynamy. No tak to szybko mija, słuchajcie. Od środy do środy. Czasami mam wrażenie, że są same środy. <laughs> Nie wiem, czy Wy też macie takie wrażenie, ale ja czasami tak mam. Te szkolenia A B C będą trwały do czterdziestu, od czterdziestu minut pewnie do godziny. Zobaczymy, jak, jak wyjdzie. Będą wszystkie nagrania w klubie. Już uprzedzam pytanie. Klub Przedsiębiorczego Architekta można dołączyć w opcji na trzy miesiące, sześć miesięcy albo dwanaście miesięcy. Mnóstwo osób, które się nie dostaje do mojej rocznej szkoły Akademii Przedsiębiorczego Architekta, na przykład w maju albo we wrześniu, pyta się, no a czy mogę dołączyć, czy mogę dołączyć. Zawsze dostajemy te wiadomości. No niestety my mamy taki system nauki, że wszyscy przechodzą go równo, więc tylko w maju, tylko we wrześniu do Akademii Przedsiębiorczego Architekta można dołączyć, ale jeżeli się nie załapaliście, jeżeli trafiliście na Przedsiębiorczego Architekta przez przypadek, na przykład dzisiaj, no to możecie dołączyć do Klubu Przedsiębiorczego Architekta. Macie właśnie do wyboru, które miesiące. Jeżeli poważnie myślicie o Akademii, to sprawdźcie sobie ten klub i nie kupujcie na przykład klubu na dwanaście miesięcy, jeżeli myślicie o tym, żeby za pół roku dołączyć do Akademii. To nie ma sensu, klub jest uproszczoną, jest takim basiciem, a Akademia jest czymś zaawansowanym. Ja później Wam pokażę różnicę. I teraz uprzedzając pytanie, A B C Przedsiębiorczego Architekta wszystkie lądują w klubie, także jak jesteście w klubie, jest Was całkiem sporo w tym klubie, to będziecie mieli oczywiście dostęp cały czas do tych live'ów, do A B C Przedsiębiorczego Architekta, a dzisiaj już jest dwieście dziewięćdziesiąty odcinek, także za dziesięć odcinków mamy trzysetny, trzeba będzie zrobić jakieś party, jakieś świętowanie. Liczę na Wasze pomysły, jak możemy świętować, jak możemy świętować A B C. Być może z częścią osób się zobaczy na żywo tutaj w Poznaniu. Dzień dobry. Dzień dobry A P Z, witaj. Pewnie się spotkamy, zobaczymy, ile osób będzie chętnych. Boję się, że jak będzie za dużo, to nie, nie znajdziemy lokalu na spotkanie. Ale myślę o tym, żeby może w wakacje się spotkać Wakacje jest ładna pogoda, może gdzieś w plenerze się będziemy mogli też zobaczyć. No ale jakieś świętowanie trzeba zrobić. dwieście trzydziesty odcinek to jest co świętować. Pytaliście się też, czym różni się klub od Akademii. Nie dla wszystkich jest to, słuchajcie, jasne. Ja zrobiłam dla Was, ja zrobiłam dla Was taką tabelkę i zaraz Wam ją pokażę, żeby było po prostu Wam łatwiej. Tylko muszę ją znaleźć, bo mi gdzieś uciekła. O, jest, dobra. Zobaczcie. Tu jest tabeleczka. Mam nadzieję, że będzie ją dobrze widać. Już troszeczkę ją powiększę. O. Klub Akademia. W klubie mamy webinary, tutoriale, w Akademii mamy kompleksowe kursy, kompleksowe webinary, tutoriale. Tutaj są całe pełnowymiarowe kursy związane z całym procesem projektowym, jak sobie po prostu cały biznes projektowy poukładać. Wartość materiałów w klubie jest ponad pięć tysięcy, w Akademii jest ponad dwanaście tysięcy, czyli jest no ponad dwa razy więcej. Jeśli chodzi o dostęp, to do Akademii możecie dołączyć tylko dwa razy do roku. Mamy tylko dwieście miejsc i trwa to dwanaście miesięcy cała szkoła. Klub jest w opcji subskrypcyjnej, dołączacie na trzy, sześć albo dwanaście miesięcy i tak jak już mówiłam, jeżeli myślicie poważnie o Akademii i dołączeniu na przykład na edycję wrześniową, to trzeba już się zapisywać, żeby mieć swoje miejsce i lepiej wtedy być w Akademii, kupić sobie Akademię na przykład na krótszy okres. Trzeba policzyć, ile jest czasu do września, co Wam się najbardziej opłaca. Jak działacie? Jaki jest system? W klubie działacie samodzielnie, w Akademii ja Was prowadzę krok po kroku, bo macie spotkania na żywo. Tutaj sami tworzycie plan rozwoju, macie różne kroki, macie dwanaście kroków, przez które przechodzicie, ale musicie sami to wszystko poukładać. W Akademii macie moje wsparcie. Mamy też spotkania na żywo, w klubie tych spotkań jest dwanaście razy w miesiącu, w Akademii mamy je co dwa tygodnie. Jeśli chodzi o to, dla kogo Akademia, dla kogo klub. Klub jest dla osób, które mają czas, chcą powoli sobie wszystko przerabiać, regularnie się rozwijać takimi małymi krokami. Akademia jest lepsza dla osób, które myślą poważnie o założeniu swojego biznesu, chcą szybkich efektów, chcą w dwanaście miesięcy naprawdę zbudować sobie silną markę, żeby prężnie działać, mieć dostęp do klientów, więc to jest zupełnie coś innego, bo tutaj te kursy jednak są takie bardziej zaawansowane i te kroki są o wiele szybsze. Jeśli chodzi o szybszość, jeśli chodzi o szybkość efektów, to na pewno w Akademii będą zdecydowanie te efekty szybsze, ze względu na materiał, który tam jest, bo tam jest po prostu esencja wiedzy opakowana i tak po kolei to się rozwija. Poziom wiedzy, tutaj mamy basiki, tutaj oglądacie, tutaj mamy właśnie live'y A B C, tutaj mamy w Akademii bardziej wiedzę zaawansowaną, poukładaną według ścieżki, bardziej biznesową.
i szybciej po prostu wszystko przerabiamy. I teraz gotowe narzędzia, szablony, checklisty, te, tego nie macie w klubie, to wszystko jest w Akademii, grupa wsparcia jest w Akademii, czat jest w Akademii, tego nie macie w klubie, czyli nie ma takiej indywidualnej jak gdyby zupełnie pracy, chociaż są spotkania raz w miesiącu, można też do nich dołączyć. Także tak w skrócie, jeśli chodzi o klub, bo o to też pytaliście. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie zadawać, to ja chętnie na nie też odpowiem. Mój ekran można zobaczyć na Facebooku, na YouTubie. Wejdźcie sobie na YouTube'a Studio Atoato. Tu kto, co chwilę ktoś mi próbuje się wbić na live'a. To nie wywiad, niestety nie mogę Was tutaj wpuścić dzisiaj. Zapisy na najbliższe szkolenia ruszą w piątek. Wypatrujcie linków na social mediach, na Instagramie, na Facebooku. Zawsze na Instagramie jak jesteście, to w bio, na Facebooku w postach, a jak jesteście w newsletterze, to też możecie. Jest bardzo dużo osób zapisanych na mój newsletter poniedziałkowy, taki magazyn wnętrzarski, narzędziownik architekta on się nazywa i co poniedziałek on wychodzi, więc te osoby też dostaną powiadomienie. No i słuchajcie, szkolenie będzie siódmego czerwca. Godzinę ustalimy na podstawie Waszych wyników z ankiet, czy osiemnasta, czy jedenasta, która będzie lepsza. Tematem będzie usprawnianie pracy nad projektem, aby w-, y, miesz-, y, pracować dwa miesiące krócej, czyli żeby zyskać sześćdziesiąt dni w roku, żeby na dwanaście miesięcy, dziesięć miesięcy pracować, a dwa miesiące, żebyście mogli pojeździć, pojechać na wakacje tak jak ja na przykład, i <laughs> o tym będzie najbliższe szkolenie, także warto się na nie zapisać, szczególnie jeżeli nie będziecie mogli być na żywo, bo powtórka jest tylko dla osób, y, zapisanych. E, prosiliście też mnie, żebym napisała trochę o, powiedziała trochę o szkoleniu z A I. Już troszkę na początku powiedziałam, także pracujemy cały czas nad tym szkoleniem. dwudziestego ósmego czerwca będzie wszystko na platformie. Teraz możecie kupić w przedsprzedaży dużo taniej. E, cena będzie szła do góry, teraz jest czterysta dziewięćdziesiąt siedem z tego co pamiętam, potem będzie pięćset dziewięćdziesiąt siedem, a potem sześćset dziewięćdziesiąt siedem, więc, e, im szybciej się zdecydujecie, tym po prostu będzie taniej. Zawsze tak robimy w przedsprzedaży, zawsze doceniamy osoby, które nam ufają. E, dzięki temu możemy ten cały proces przyspieszyć, opłacić stworzenie tego, e, z-, na platformie, złożenie tego i tak dalej. Także bardzo dziękuję Wam wszystkim za ufanie, bardzo dużo osób dołączyło. Dla wszystkich członków Akademii Przedsiębiorczego Architekta pamiętajcie, że Wy to szkolenie macie za darmo w prezencie. Nie kupujcie go, żeby potem nie było problemów odkręcenia. Mm, okej. Dobra. To co, godzina jedenasta czy osiemnasta?
Tutaj są jacyś spamerzy, trzeba będzie ich wszystkich poblokować. Oni są wszędzie, jak całe życie. <clears throat> Słuchajcie, no tak, ludzie jak nie mają dobrej energii, to chcą, myślą, że zwrócą uwagę na siebie złą energią. <laughs> Na TikToku różne osoby są. Będę oczywiście. Okej, dobrze. Czy macie jakieś jeszcze pytania? Coś mogłabym Wam jeszcze tutaj dopomóc w jakichś aspektach? Przypominam, następne szkolenie tylko na żywo, siódmego czerwca, godzinę ustalimy albo jedenasta, albo osiemnasta, to jest hmm, chyba ósmego jest święto, więc to będzie środa, siódmego czerwca, no tak, środa. E, Tematem będzie usprawnianie pracy nad projektem, aby dwa miesiące nie pracować, czyli zyskać sześćdziesiąt dni. Zapraszam, słuchajcie, zapraszam gorąco. Dobrze. Okej, to widzimy się za tydzień z tymi osobami, które są dzisiaj na warsztatach. Widzimy się, widzę się dzisiaj. Do zobaczenia, miłego dnia i do kolejnego odcinka A B C.